Cześć kurczaki, z tej strony qrkoko. W dzisiejszym tutorialu pokażę Wam bardzo fajną technikę szydełkowaną, którą można wykorzystać w wielu projektach, na przykład letnich, o którą też prosiliście w przypadku e, szydełkowanych ze mną toreb i plecaków. Ups, chyba spoiler, <laughs> będzie dopiero na plecak. E, w przypadku toreb e, i ubrań, bo wiecie, czasami trzeba na przykład zrobić ramionczko, a większość ściegów szydełkowych czy takich na drutach po prostu się rozciąga. I dzisiaj pokażę Wam taki ścieg, który po prostu jest łatwy do zrobienia, nie wymaga specjalnych umiejętności, bo jeżeli potraficie zrobić półsłupki, to potraficie już wszystko, a do tego właśnie się nie rozciąga. Więc zanim przejdziemy do pokazywania, jak to zrobić, pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał i klikajcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. I oczywiście dawajcie filmikowi łapki w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu filmów. I tak, niedawno pokazywałam Wam, jak zrobić i-cord na szydełku i na drutach, więc też wszystkie linki na pewno będą w podpisie, gdzieś tutaj spróbuję też zalinkować, jeżeli mi się uda. Ale jest jeszcze kilka innych sznurów, które można zrobić i dzisiaj będziemy robić taki prosty sznur szydełkowany, tak jak wspomniałam wcześniej, składający się z półsłupków i ja Wam tutaj pokażę, że on się mocno nie rozciąga, w sensie trochę się rozciąga, tak, bo jednak to jest splot. Ale gdyby to były same półsłupki, to by mi się to maksymalnie rozciągało, a tutaj jest to super, przez co właśnie nadaje się na wszelkiego rodzaju ramionczka, przy ubraniach, przy plecakach, przy torbach i tak dalej, i tak dalej. Ale też będzie fajnie wyglądać jako naszyjnik, czoker, czy nawet bransoletka. No tutaj nie za bardzo widać, bo wybrałam taki kolor zbliżony do odcieniu mojego skó- mojej skóry, ale to nic, już Wam pokazuję, jak to robić. Aby zrobić taki prosty łańcuszek, który ma tak naprawdę wiele zastosowań, nawet nie powiedziałabym, że to jest łańcuszek, taki sznurek, e, który ma wiele zastosowań, nie potrzebujemy wiele materiałów. Tak naprawdę możecie poradzić sobie z każdą włóczką, na której oczka będą widoczne. To znaczy nie wybierajcie jakichś włóczek fantazyjnych, takich kudłatych, bo po prostu tego nie będzie widać. E, ja oczywiście jak zwykle polecam bawełnę, od której się troszkę ostatnio uzależniłam. Ja będę korzystać z takiej bardzo grubej bawełny i do tego wybieram grube szydełko cztery milimetry. I jeżeli to jest Wasze pierwsze podejście do tego sznurka, albo w ogóle jesteście początkujący w szydełkowaniu, to zdecydowanie polecam właśnie takie grubsze materiały. Pokażę Wam, jak zacząć e, robótkę, a potem przejdziemy do tego fragmentu, który pokazywałam przed chwilą, gdzie już jest tego troszkę więcej.
Tak naprawdę będziemy wykonywać cały czas półsłupki, więc jest to projekt, w którym poradzą sobie osoby początkujące. A jak widzieliście, wygląda to naprawdę na coś zaawansowanego, a jest bardzo proste. Zacznijmy od tego, że potrzebujemy tutaj troszkę więcej sznurka i robimy dwa oczka łańcuszka, bardzo luźne. To jest najważniejsze w tym sznurku. Musimy przerabiać bardzo luźno. Nie ściskamy. Jeżeli Wam się wydaje, że jest za luźno, macie taki odruch, żeby jednak ciągnąć mocniej za te oczko, to tego nie róbcie, bo będzie Wam po prostu ciężej. A i ja ten długi sznurek zostawiam dlatego, że zazwyczaj te sznurki robi się, nie wiem, pod ubrania, żeby mieć e, ramionczka, więc to jest fragment, zostawiłam go po to, aby móc później go wszyć. I jak widzicie, mamy dwa oczka łańcuszka. I teraz szydełkiem wbijamy się pod pierwsze, to, które trzymam kciukiem. I wbijamy się pod obydwie pętelki. Tu jest właśnie to takie zamotanie i w nie się wbijamy i luźno, naprawdę luźno, tak żeby to nawet wyglądało, że tutaj moglibyście jeszcze drugie szydełko wsadzić. W tym miejscu robimy półsłupek. I teraz obracamy naszą robótkę na drugą stronę, z prawej na lewą. Hop. I widzicie tą pętelkę tutaj, którą pokazuję szydełkiem. Może ja ją pokażę czymś innym. O. Potrzebujemy złapać tą pętelkę i tutaj tą, którą przed chwilą zakrywałam palcem. To jest pętelka y, początkowa. Wbijamy się od prawej do lewej pod nią i wbijamy się tutaj w tą pętelkę. Czyli tak naprawdę mamy trzy na szydełku i też najpierw robimy ten półsłupek przez te dwie, hop, czyli tak jak normalnie i bardzo luźno go wykańczamy. I znowu obracamy robótkę i teraz już będzie z górki, bo teraz już zawsze będziemy widzieć te dwie pętelki. Tą i ta. To są te dwie, przez które zawsze będziemy wbijać szydełko. Czyli się wbijamy i jeżeli macie z tym problem, to to robiliście zbyt sztywno i możecie sobie poradzić w ten sposób, że weźmiecie inne szydełko, mniejsze, wbijecie się pod te pętelki, podciągniecie je do góry i dopiero wtedy, jak je poluźnicie, troszkę rozciągniecie, będziecie się wbijać tym swoim normalnym szydełkiem. Ewentualnie rozpryjecie całość i yy, zaczniecie od nowa. Ja tak robiłam, jak się uczyłam tego ściegu, można powiedzieć, że to ścieg, yy, że po prostu milion razy wszystko rozprywałam. I obracamy robótkę i widzicie, że dokładnie w tym samym miejscu znowu mamy dwie pętelki.
I znowu się przez nie wbijamy. Mimo tego, że robię luźno i tak trochę mam problemów. O. Są. I proszę. Hop. I hop. I to jest to, bo jak obrócimy, to znowu mamy te dwie pętelki. Tu o, widzicie? Tu na górze. I znowu przez nie się przerabiamy. I za jakiś czas nasz e, sznurek <laughs> ozdobny, nasz warkocz, e, będzie w ten sposób wyglądać. E, te pierwsze zazwyczaj tak do dziesięciu jeszcze tego efektu nie do końca widać, ale zrobicie kawał, kawalątek i on już będzie widoczny. E, I jak ogarnąć, czy jesteśmy na prawej, czy na lewej? E, jak widzieliście, moja robótka wyglądała tak, odruchowo ją tak złapałam, e, bo tak mnie prowadzi nitka, tutaj nie jest zaplątana, więc jeżeli ta nitka się nie krzyżuje, to jesteśmy na stronie prawej. I teraz obrócimy na stronę lewą, czyli już jest tutaj taki lekki skręt. I po prostu na tej stronie, na której widzicie te dwie pętelki, przez które musicie się wbić, to znaczy, że jesteście na tej stronie dobrej. Ja czasami też sobie pomagam tutaj haczykiem od mojego szydełka i po prostu je trochę wyciągam. I wtedy mogę się wbić pod nie, ale całość przerabiam tak samo. Hop i hop. Obracam. Hop i hop. A jeżeli chodzi o wykończenie, to ja po prostu robię oczko ścisłe, odcinam i jeżeli potrzebuję po prostu samego sznurka, bo to też byłaby spoko bransoletka, to po prostu tą nitkę sobie tutaj pomiędzy półsłupkami wszyję. A jeżeli chcę zrobić z tego na przykład ramionczko do bralet, na który tutorial też się pojawi, to po prostu to tak luzem zostawiam, bo potem będę przeszywać to do, do, do mojego bralet czy tam crop topa. Jak widzieliście, ja wiem, że się powtarzam, jest to naprawdę bardzo proste i wystarczy załapać ten e, moment, zauważyć te właśnie dwie pętelki, w które warto się wbijać. I tak jak mówiłam wcześniej, w tym ściegu nie zaciskamy splotów. Robimy to naprawdę bardzo luźno, bo jeżeli zaciśniemy, to będzie nam po prostu ciężko wbić się szydełkiem. Więc to jest kolejny ścieg, przy którym warto rękę prowadzić luźno. Pamiętajcie o tym. I przy okazji jest to coś mega popularnego na Pinterestie, więc jeżeli jesteście Pinterestiarami tak jak ja, to na pewno już na to trafiliście, a jak widzieliście, to jest ładne. I przy okazji tutaj na brzegu jest dużo pętelek, które można wykorzystywać dalej, można też na nich dziegać, rozwijając swoją pracę. Pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, klikajcie w dzwoneczek i jeżeli film Wam się podobał, dawajcie łapki w górę. I ja ponownie zapraszam Was na moje kanały social media, czyli Facebooka, Instagrama i od niedawna TikToka.
A jeżeli chcecie uzupełnić swoją wiedzę z zakresu rękodzieła i technik, którymi tutaj się zajmuję, to oczywiście zapraszam na bloga qrkoko kropka p l. Tam jest dużo kursów i dużo tutoriali w formie tekstowej. Niedawno na blogu zrobiłam porządki, więc wszystko jest ładnie ugładzone. A to był mój kot, nie wiem, czy było słychać. Chcesz się przywitać? No, ale Wy możecie się przywitać na przykład w komentarzach. A i nie wiem, czy mówiłam, oznaczajcie swoje prace, hashtag kurs qrkoko lub qrkoko, ewentualnie po prostu mnie oznaczajcie. Dzięki temu mogę je zobaczyć i Was pochwalić. Pa!